Jeżeli to jest prawda, to jestem zszokowany tą informacją, a dostaję to potwierdzenie zza kulis, że to jest prawda. Więc jakby to jest wynik tego hejtu, który się, z którym się teraz Tomek Matysiak musi spotkać. Dziękuję, że dzisiaj jestem tutaj też z wami. To się dzieje tak naprawdę teraz na żywo. Więc bardzo się z Tomkiem solidaryzujemy, bardzo Tomka wspieramy i szanowni państwo, chcę was zapewnić, że to, co się dzieje teraz, ten ostracyzm, który wbudowany jest wokół Szalonego Reportera, to jest wynik agresywnej, ofensywnej i wrogiej polityki działania Doroty Rabczewskiej. To jest jedyna jej odpowiedź na argumenty, które ma. Nie potrafi odnieść się merytorycznie do rozmowy, do, do gości, które tam u niej, u Tomka goszczą. Przepraszam, też jestem zdenerwowany tą całą sytuacją, bo to mi daje siły do tego, żeby jednak zredefiniować moje zdanie, że będę bronił tych niezależnych mediów, jakimi dzisiaj jesteście, i nie pozwolę, żeby Dorota Rabczewska tak manipulowała opinią publiczną, żeby blokowała streamingowe platformy, jakim jest Szalony Reporter.
No wyszło to trzy minuty temu.